Szanowni Państwo, chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na kolejną, bo czwartą już konferencję H dwa Szczecin, która odbędzie się dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego listopada właśnie w Szczecinie, gdzie głównym tematem oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, będzie wodór. Będziemy rozmawiać o jego produkcji, zastosowaniu, praktyce, wykorzystaniu, ale w tym roku będzie również taka część poświęcona lokalnej transformacji energetycznej. Będziemy rozmawiali o rozwiązaniach zarówno wyspowych, jak i rozproszonych i w tym kontekście będziemy mieli jako Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska przyjemność zaprezentować Państwu nasz autorski program głębokiej transformacji energetycznej i efektywności energetycznej. Program, który kierujemy do środowisk, które najbardziej potrzebują takiego wsparcia, czyli do budynków wielolokalowych, do wspólnot mieszkaniowych znajdujących się na tak zwanych terenach popegeerowskich. Serdecznie w imieniu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie zapraszam Państwa na konferencję H dwa Szczecin.